Sezon grzewczy to szczególny czas, kiedy jesteśmy bardziej narażeni na zatrucie tlenkiem węgla, czyli czadem. Jest to silnie trujący gaz bezbarwny, bezwonny i lżejszy od powietrza, co powoduje, że łatwo się z nim miesza i jest praktycznie niewyczuwalny. W sezonie jesienno-zimowym kominiarze i służby mundurowe apelują o zachowanie szczególnych zasad bezpieczeństwa podczas korzystania z urządzeń grzewczych i zwrócenie uwagi na aktualne przeglądy kominowe.
Przeglądy kominowe wykonywane przed sezonem grzewczym są szczególnie ważne, bo chronimy nasze domostwa, nasze rodziny przed zagrożeniami, przed zaczadzeniami, przed pożarami domów. Dlatego każdy powinien dokonać kontrolę stanu technicznego przewodów kominowych z wydaniem protokołu elektronicznego, który wprowadzamy od 18 stycznia 2023 do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynku. Żeby czuć się również bezpiecznie, należy dokonać czyszczenia przewodów kominowych dymowych co 3 miesiące. Są to wszystkie przewody, które opalamy paliwem stałym. Przewody spalinowe czyścimy co 6 miesięcy. Są to wszystkie przewody, które opalamy paliwem płynnym lub gazowym oraz przewody wentylacyjne czyścimy co najmniej jeden raz w roku.
Jakie mogą być konsekwencje braku i zaniedbania czyszczenia przewodów kominowych? Reporterzy Polskiej Telewizji Regionalnej PTVR zapytali Wiesława Zabawę, prezesa Międzywojewódzkiego Cechu Kominiarzy.
Jeśli nie czyścimy przewodów kominowych, że może dojść do zapalenia się sadzy w kominie. Temperatura palącej sadzy przekracza 1000 stopni, a to jest wówczas zagrożenie dla zdrowia i życia domowników. Komin ulega rozszczelnieniu, co doprowadza właściciela obiektu na dodatkowe koszty naprawy kominów. Jeśli budynek jest ubezpieczony i mamy przeglądy i czyszczenia przewodów kominowych, pokryje nam firma ubezpieczeniowa. Jeśli nie mamy, musimy dokonać na koszt własny. Właściciel budynku jednorodzinnego musi sam zadbać o przeglądy. W spółdzielniach mieszkaniowych dbają właśnie administrację i tam regularnie kominiarze wykonują swoje usługi. W domach prywatnych musimy po prostu zadbać, zgłosić o przegląd, zgłosić o czyszczenie. Są rejony, gdzie wykonywane są usługi kominiarskie na terenie kraju, gdzie domy są odwiedzane. Wtedy ta usługa jest zdecydowanie tańsza, bo już od 50 do 150 zł. Natomiast jeśli kominiarza wzywamy specjalnie, ta usługa jest od 300 do 400 zł samo czyszczenie. Nie mówimy o przeglądzie stanu technicznego przewodów kominowych. Kontrola stanu technicznego przewodów kominowych to kwota około 500 zł za budynek jednorodzinny.
Podczas kontroli lub okresowych przeglądów co roku na kominiarzy czekają liczne niespodzianki, które znajdują w kominach.
Najczęściej w kominach znajduje się zagruzowane kominy, gniazda kawcze, gdzie kominiarze później udrożniają te kominy, bo musimy pamiętać, jeśli komin ulega destrukcyjnemu działaniu spalin, może ulec zagruzowaniu i wtedy taki komin należy udrożnić. Największe błędy użytkowników urządzeń grzewczych to samowolne podłączanie urządzeń grzewczych do przewodów kominowych. Zawsze musi kominiarz dokonać wizji, sprawdzić, czy można do danego przewodu podłączyć dane urządzenie i wtedy możemy prawidłowo użytkować dane urządzenie grzewcze.
Przed zatruciem czadem może nas ostrzec specjalny czujnik tlenku węgla. Podstawową funkcją takiego urządzenia jest wykrywanie czadu i generowanie sygnałów alarmowych w sytuacji stwierdzenia jego nadmiernego stężenia w powietrzu. Taki czujnik może nam uratować życie, ponieważ pozwala na szybką reakcję i ewakuację z zagrożonego pomieszczenia, w którym przebywamy.
My, kominiarze, zauważamy, że coraz bardziej ludzie zaczynają dbać właśnie o przeglądy, o czyszczenia przewodów kominowych. Kominiarze prowadzą też akcję, która jest prowadzona przez Państwową Straż Pożarną, Czujka na Straży Bezpieczeństwa Twojego Domu. Dostarczamy również informacje mieszkańcom, jak często czyścić, kontrolować, ale również zamontować czujkę tlenku węgla, czujkę dymu, która zawsze zasygnalizuje, że jest jakieś niebezpieczeństwo. Chcę podkreślić, że przy każdym emiterze ciepła powinna być zamontowana czujka tlenku węgla, czujka tlenku dymu.
A niech mi pan powie, czy są jakieś kary, jeżeli ktoś tej czujki nie posiada?
W tej chwili nie ma, ale największą karą dla nas jest, jeśli stracimy najbliższe osoby, to ponosimy największą karę lub tracimy dobytek, który często budowaliśmy przez całe życie.
Bardzo istotne jest regularne sprawdzanie naszych instalacji grzewczych przez profesjonalistów. Zatrucia tlenkiem węgla często wynikają też z braku wiedzy i działań profilaktycznych. Jak zaznaczają kominiarze, powinniśmy regularnie wietrzyć nasze pomieszczenia, w których przebywamy, kontrolować drożność przewodów wentylacyjnych oraz kominowych, a także dbać o prawidłowe funkcjonowanie urządzeń grzewczych. Najbardziej niebezpiecznym okresem w roku, kiedy jesteśmy narażeni na zaczadzenie, jest czas jesienno-zimowy. Dlatego w trosce o bezpieczeństwo własne i naszych bliskich skorzystajmy z pomocy specjalistów, stosujmy się do ich rad oraz zamontujmy czujniki czadu, które mogą nam uratować zdrowie, a nawet życie.